Moi drodzy, zeszły tydzień był bez wątpienia najgorszym tygodniem dla obecnej koalicji od początku, kiedy rządzą. A premier gdzie? Premier bawi na wakacjach. Niektórzy trochę pół żartem, pół serio mówią, że trzeba to wszystko zanotować, aby zapamiętać, co się działo. Tym samym robimy przegląd tygodnia. Nad naszymi głowami, czyli nad Polską, latają drony. Nikt nie wie jakie. Ruskie, białoruskie, ukraińskie, ale kto by się tym przejmował? Rzecz druga. K P O i podział pieniędzy dla kultury. W podobnym stylu, w podobnej formie, jak miało to miejsce w przypadku Horeki. Rzecz trzecia. osiemset plus dla Ukraińców. Karol Nawrocki mówi jednoznacznie, dla tych, którzy pracują, również dla ich dzieci będzie pomoc udzielona. Co ciekawe, w trakcie kampanii zarówno Donald Tusk, jak i pan Trzaskowski mówili dokładnie tymi słowami. Dzisiaj są przeciwni.
Natomiast tym, którzy w Polsce nie pracują, osiemset plus się nie należy.
Rzecz czwarta. Koreańczycy wycofują się z polskiego atomu. Mówią, że nie ma z kim rozmawiać. Rzecz piąta. Obecna koalicja świetnie walczy o to, aby działać na szkodę polskiej gospodarki, a nie jej pomagać. osiemdziesiąt tysięcy miejsc pracy do zlikwidowania. O takich liczbach mówią pracodawcy. A jeżeli mówimy o gospodarce, to po szóste i siódme trzeba powiedzieć jasno: dramatyczny stan polskich finansów publicznych. trzysta miliardów złotych przekroczymy w deficycie budżetowym w naszym kraju. A co na to minister finansów? Zamiast uszczelniać system, proponuje kolejne opłaty i podatki. Tak wyglądał zeszły tydzień. A premier, tak jak na początku powiedziałem, bawił gdzieś na wakacjach. Czy leci z nami pilot? Wielokrotnie o to pytamy.